Yy, W tym odcinku wracamy do jakby takiej gry, która za bardzo się teraz nie pojawia u mnie na kanale, yy, ale też jest taka jakby ciekawa. <clears throat> I zacznijmy sobie może od otworzenia skrzynek. Yy, Ostatnie pięć yy, jakby zrobię tak natychmiastowo, a te, yy, te pierwsze, pierwsze to no sobie normalnie będziemy tak otwierać. No i po prostu zobaczymy, co wypadnie. No słabiutko. No platyna jakby wypadła. O, albo klucze, to byłoby więcej. O, dobra, mamy plus osiem. Zawsze coś. O, platyna. No, piętnaście platyny się przyda. Dobra, kolejna. No, do pi- jest pięćdziesiąt pięć tysięcy. No. Myślałem, że pięćdziesiąt, ale nie. No, ajajaj, osiem kluczy. Znowu klucze, no. Niby spoko, ale chcę surowce. O, już je troszkę lepiej. Troszkę lepiej. A i teraz same srebro będzie mi wypadać. Hmm. No, może platyna jakaś. A, kolejna ósemka kluczy. No nic. O, złoto. W końcu coś nowego. Złoto też się przyda. O, kolejne. dziesięć, siedem. No na złoto to nie mogę narzekać. Aha, mogło być piętnaście. Dobra, pierwsza dyszka jest za nami, no to teraz otworzymy drugą, ale już tak dynamiczniej.
O, kluczy dużo wypada. I ostatnie dziesięć złota. O, ciekawie. No to co tam nam? No ładnie. Ładnie. O, dobra, no to jeszcze możemy cztery skrzynki otworzyć. No i pięć tysięcy. No też y, do, spoko. Yy, mm, no, pięć milionów już jest. I może tak z dwie, trzy bitwy można se zrobić. Mm, no to se zróbmy. Yy, Na deathmatchu drużynowym, bo czemu by nie. U, jedna z takich małych map. Dobra, spróbujemy Gepardem. Tak, Gepard na Upheadach. Podobno kiedyś był spoko, a teraz mniej spoko. Mm, Ja tam nie oceniam, mi się Gepardem spoko gra, ale to musi być fajna mapa. Tak samo jak y, World of Tanks. Y, Niby lubię grać średnimi czołgami, ale to musi mi mapa podejść, o. No i ten mój słaby zasięg, bo trzysta pięć, no już mnie biją, już mnie biją. Ja nawet nie wystrzeliłem pocisku żadnego. No już mnie biją. No już, już połowy życia nie mam. Taka lipna mapa niestety się trafiła. A i tak nie trafię. No. A już z Gepardem pograłem. O, Furia. Chociaż Furia coś tam może ochronić. Aha, nie mogę wystrzelić. Dobra, mogę. No i tak nic nie trafiło, ale w ogóle te rakiety są upośledzone. Bo nie mogą ominąć, tylko lecą w te budynki. I ja ich w ogóle nie rozumiem. Jakby bez sens. Mimo że mogę zadać ponad trzydzieści tysięcy H P zabrać komuś, to i tak to jest prawie nic. Jak y, dwie, trzy rakiety trafią. No teraz to, to w ogóle w budynek poleci. No właśnie, i o, i o tym, i o tym mówię.
Bo mogły ominąć, ale nie. I mnie ciekawi, jak on się tam dostał. No i dobra, już po mnie. Nie było tematu. No właśnie. Dobra, pomóżmy mu. Gdzie on tu jest? Tu jest. No, możesz iść. Aha, i te niby niewidoczne ściany. Dobra. To dziwne, bo ja go chyba zabiłem. A nie dostałem zabójstwa. No ciekawie, powiem, ciekawie. A, bo to nasz, dobra. No już się schował za obudowę, no. O. Dobra, pier... Oj, ciul. No, świetnie. Dobra, weźmy tego. Może to nie jest najlepsze ustawienie na broń dla niego, ale... Dobra, polećmy sobie w górę. No, uda się. Uda się, ładnie. Dobra, przeładuję sobie miniguna, jak ja to mówię. Bo to jest taki minigun, ale... To jest chyba Punisher, czy jak to się tam nazywało. No, już, no, na pewno. Griffin, chcesz, teraz się możemy bić. No czemu nie mogę Griffina atakować? Ja, ale to jest upośledzone. A, i ja się koło niego. Świetnie. A nie, dobra. Mogę go wyeliminować. No i gituwa. Mm, następny cel. No pode mną niby jest. No i w sumie nie, nie jest. No i ta magia nie zadawania obrażeń, bo lagi. E. Uwielbiam, uwielbiam. Te. Tytan? Tytan. Kurde. A i to, to świetne opuszczenie dział. Też to uwielbiam. Jakby to są roboty i one nie powinny mieć takich limitów. No, a jednak się zorientował, że jestem. No i tak bym padł, więc jakby no nie było tematu. Ale pora wyciągnąć swojego tytana. Ten jakie ma skrzydła fajne.
E, nawet go nie mogę złapać w kamerze tego naszego tytana w powietrzu. Ale ładny jest, ładny z tymi rozwiniętymi skrzydłami. No i co, zemstę trzeba dokonać na tobie. No dobra, amunicja mi się skończy. Zanim go utłukę. No właśnie. No i pewnie będę miał ostatnie miejsce w drużynie, bo tak zawsze jest. Dobra, czy ktoś tu... Nie, nikt się nie pojawił. No nie marnuj amunicji, nie marnuj, nie marnuj, dobra? No i ulubiona moja tarcza, której szczerze nienawidzę. A nie powinno jej... Mm. Su- A, dobra. No on to jest Giga Cox. Z, z, z tymi karabinami. Bo on ma ciągle aktywne te działa. To, to działo jedno główne. A ma ich dwa. A ja mam jedno, które mi się chowa po tam chyba dziesięciu sekundach czy po ilu. No osiem sekund się ładuje. No i to już jest mój koniec. Ostatni robot mi został, Griffin. Tego do, do, do Krozlo, do Krozlo trzeba wyeliminować. No może się nie chowa. Chodź, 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 chodź. Ej, zniknął mi. Aha. Ej, zniknie. I co teraz będziemy się ganiać pomiędzy blokami. Ej, no... What the fuck? Aha. Co za tępy gnój. Gnój, no po prostu gnój. Inaczej go nie można nazwać.
Ej, dobra, dlaczego ten tytan ma prawie pełne H P, mimo że już powinien dawno zostać zbity? Jak ty z nim wygrasz, Arturo, to ja nie wiem, czy jak on tam. A, on nawet tarczy nie ma. Dobra. Chyba chłop nie umie nim grać. W ogóle to jest też głupie. Eee, bo ten, nie wiem, jak on się nazywa, Kid, czy jak mu tam, mm, to ma taki ten, mm, na lewo, no teraz na prawo od głowy, na prawym ramieniu, taką jakby wyrzutnię rakiet. To dlaczego nie, wo- nie można z niej korzystać? No to głupie to jest. Ja wiem, że ograniczony budżet na tą grę mają twórcy, ale no bez przesady, no. A i kolejne tępe zachowanie, czyli blokowanie innych. Świetnie, powiem. I tak chyba najlepszym mm, z Tytanów jest ten, mm, jak mu tam było? No dobra, y, zapomniałem jego, jej nazwy. Je, jego, jej, no dobra, nie wiem. O, trzecie miejsce jednak. Jednak trzecie miejsce. E, jak mu tam było? Oming. To jest jeden z lepszych. Bo on se może latać i ma nieograniczoną jakby y, moc latania. A, a se tego nie wolno kupić. Świetnie.
I tak takim bardzo, takim wytrzymałym to jest chyba ten. Bo jednak ma te swoje tarcze. A te tarcze umią dużo wytrzymać. Jakie mam br- A, mam jeszcze to. No dobra, co zagramy. Dużo obrażeń będzie chociaż. Choć nie wiem, czy ona, ta broń jest tak mocna. No to za trzysta. Hmm. Drogie te bronie są. Jak na platynę to są bardzo drogie. Hmm, dziesięć tysięcy. No to jeszcze jedną bitwę trzeba sobie rozegrać. Ale to już wezmę na nim inne ustawienie. Weźmy sobie takie jedne z lepszych według mnie. Wiem, że też Magnumy byłyby dobre, ale to nie wiem. Na moim drugim koncie, którego teraz straciłem niestety, to jak miałem go na Magnumach, to był dobry nawet. Na, to, czy to na pewno ta broń to Magnum? Ta, Magnum, no. Też taka dobra broń. Nie, może sobie zostawię ciebie na nich. Nie wiem czemu, ale chyba sobie zostawię. Hmm. Jakby nie mam dużego wyboru w broniach. Niestety. Dobra, chyba wiem, co zrobię. I to będzie jeden z takich bardziej bezsensownych zakupów. Ale bardzo chciałem mieć tego robota. Bardzo. Bardzo go chciałem mieć. I tak, y, wydałem pięć milionów y, srebra. Tak.
Właśnie w tym momencie to zrobiłem. Aha. Nie mam już. A kto ma? Nie mówcie, że jeszcze będę musiał jednego dokupywać, Thundera. Nie zmusicie mnie do tego. No ale chyba będ-, będą. No niby mogę tomu zainstalować, ale to sześćset. Mm. Ile Thunder? Puh, dobra. Wydałem pięć i pół miliona tylko po to, żeby go mieć. E, świetnie. Tak. E, a nie, dobra, bo i tak bym musiał kupić, to nie. No teraz na tym moim latającym robocie zauważyłem, że mam dwa, ale nie chce mi się zmieniać. Najdroższa moja inwestycja na tym odcinku i chyba w całej historii War Robot. Dobra, to sobie go przetestujmy. Aha! Nie, no ja, ja nie wierzę w takich ludzi. Nie, nie wierzę w niego. No i teraz typ będzie we mnie nawalał z tych. No to sobie trochę postrzelałem i chyba tyle. Ja serio chcę tego robota przetestować w pełni jego okazałości, czyli starcie na bliskość. No i przestań wysłać na mnie te rakiety.
O, przestań wysyłać tre... Przestaniesz. Nie, no ja nie wierzę w to. Jak tu można go wytestować, jak nawet się nie da? Wytłumaczy mi to ktoś? A i te rakiety teraz zamiast ominąć, to sobie wlecą tam, no. Już mnie to denerwuje, zaczyna denerwować jak World of Tanks. A ja oczywiście mi go nie namierzy, mimo że jest przede mną typ. No, no, ja, jakie to jest tępe. Poleciało sobie w górę. No, i ładnie. <laughs> Nie. Spie... A teraz fokus na mnie będzie, oczywiście. Bo, bo czemu by nie, bo tak. Bo nie ma innych. Dobra, no to się pobawimy. Ja, jakie to też jest tępe. I świetnie, dwadzieścia sekund czekania. Bo oczywiście nie mógł sobie na prosto polecieć. Do góry. Co, eee, no co za gnój. Nie, no trzeba go... Nie, ja, ja idę po niego. Ja po niego idę. Nie będzie się tak bawił. Trzeba mu tego robota zabić. Nie ma się bawienia kosztem takim. Nie, ja ci tego nie podaruję. No, zdychaj. No, to teraz możesz strzelać we mnie.
Dobra, misja jedna zakończona i to nam trochę ułatwi. A, dobra, tytan. Nie ustrzelę go. Bo moje podejście do niego na blisko się źle dla mnie skończy. A i tym tytanem może, można sobie wylecieć poza mapę i sobie ostrzeliwać spoza mapy. A czemu? Bo tak. Bo tak se twórca chciał. Przez... Do ściany, do ściany, podejdź do ściany. Aha, y, tysiąc czterysta siedemdziesiąt dziewięć H P, dużo. E, no to przez ścianę poleciało. Dobra, lecimy nim. Chcą się tak bawić, to się pobawimy. Nie, no świetnie. Nie. Da, ja, jakie to jest tępe. No, no to odcinek kończymy w złym humorze, bo no tak jak mówiłem, ten latający szczyl ma nieograniczone punkty H P. Ma jeszcze moc leczenia i nieograniczonego latania i może wylecieć poza mapę. Dobra, ja zaoszczędzę tego widoku dla mnie i dla was, więc wychodzę z tego.